Jan Urban też nas dużo nauczył, bo pamiętam, że często przychodził znienacka, do, mieliśmy taki koszyk wielki, gdzie właśnie się ubrania rzucało i tam wtedy pranie było wykonywane dla nas, że Jan Urban przychodził i grzebał w, w tym koszu i patrzył, czy skarpety, getry są odwrócone na prawidłową stronę, że nie były, wiesz, na drugą stronę odwrócone.
Koszu.
Mówi, co ty, i wiesz, jak, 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 jak zobaczył, jak zobaczył, że coś jest, to wyciągał, rzucał i mówi, co wy, k***a, nie potraficie odwrócić swojej getry czy skarpetki na drugą stronę, każesz e, pani czy chłopu jak, jakiemuś e, grzebać w twojej spoconej skarpecie czy lajkrach, żeby przerzucał.
No tak, żeby człowiek musiał chłopu to grzebać w twojej...
No szanujmy się. Ściągasz, to jest ułamek sekundy, przerzucasz na drugą stronę, wrzucasz do, e, do tego, nie? Więc e, dużo, dużo takich e, właśnie sytuacji było.
Kolejny punkt dla Jana Urbana.
Tak jest. Pana Jana Urbana nie da się nie lubić.
Nie, nie da się.
Absolutnie.
Dlatego mi się też zawsze takie ostatnio były filmiki też, jak z, po, po rozgrzewkach ci wszyscy piłkarze właśnie zdejmują te takie, wiecie, bluzy właśnie do, do rozgrzewek, no i tam wszyscy wrzuc- wrzucają po prostu prawie w tego, w tego biednego chłopa, który, który to zbiera i z jakimś taką, no nie, nie, nie chcę powiedzieć, że z pogardą, ale jakoś tak nie myśląc chyba bardziej. I Haaland, no czyli jednak chłop, który no mógłby mieć o sobie wielkie mniemanie i stawiać się ponad wszystkimi, elegancko zdejmuje, składa, podaje mu do ręki. Także.